Przy telefonie.
Ja dzwonię z kasyna internetowego Pan Kasyno. Ma Pan teraz minutkę, możemy porozmawiać?
Tak?
Panie Dariuszu, w tym miesiącu wypłacił Pan kwotę około dziesięć tysięcy złotych, zgadza się?
Tak. Tak.
Dzwonię, żeby Panu pogratulować dużej wygranej, ponieważ to była największa wypłata w tym miesiącu. I w związku z tym chciałem zadać Panu kilka pytań, aby udzielił Pan nam krótkiego wywiadu. Czy moglibyśmy?
Mhm. Tak.
Chciałem się dowiedzieć, jak często Pan gra w kasynie Pan Kasyno?
Codziennie? <laughs> Prawie codziennie się bawię, tak.
Codziennie Pan gra, tak? <laughs>
Prawie, no weekendy gdzieś tam, tak nie mam czasu, ale tak to, to tak.
Aha. Panie Dariuszu, a co najbardziej podoba się Panu w naszym kasynie?
Co się podoba w kasynie?
W naszym kasynie. Konkretnie chodzi nam o kasyno Pan Kasyno.
Eee, wie pan co, no po zmianie tego całego designu stało się ono o wiele jakieś jakoś łatwiej, łatwiej dostępne, że tak powiem.
Mhm.
Wcześniej mniej mi się to podobało, jakoś mniej korzystałem, natomiast w momencie, kiedy się to pozmieniało, to dosyć fajnie się gra, no, że tak powiem.
Mhm. Aha. A czy według Pana...
Nie, nie potrafię tego określić i o co chodzi tak naprawdę, ale dosyć fajnie mi się, mi, mi, mi się bawi tam, no.
Do... Rozumiem. A czy według Pana coś powinniśmy zmienić? Czy, czy jest na tyle dobrze to wszystko zrobione, że nic nie należy poprawiać?
Nie, na tle jakiś tam, gdzie próbowałem też czasami gdzie, gdzie indziej i tak dalej, no to, to jest porównywalne.
Aha. Rozumiem. Okej, Panie Dariuszu, a na co przeznaczy Pan wygraną taką sporą?
Nie wiem, nie zastanawiałem się nad tym zupełnie.
<laughs> Jeszcze, jeszcze Pan się nie zastanawia. Okej, a czy ma Pan może jakieś rady dla innych graczy, żeby też no, mieli większe szanse na wygraną, tak?
Nie, tu nie ma, to jest zabawa, to nie jest w kwestii rozpatrywania, że tak powiem, wygranej, przegranej czy czegokolwiek, tylko raczej zabawy.
Aha, w ten sposób. A niech Pan mi jeszcze powie, mam ostatnie pytanie.
Mhm.
Jakie bonusy zmotywa- zmotywowałyby do częstszej gry, gry według Pana? Czy może Pan nam coś podpowiedzieć w tej kwestii?
Częstszej gry?
Tak.
Nie, wie pan co, to nie, tak jak panu mówię, ja tego nie traktuję jako, nie wiem, konieczność, nie wiem, e, e, chęć częstszego grania, to jest bardziej rozrywka na tej zasadzie.
Mhm.
Tylko i wyłącznie. Mhm. A więc nie potrafię powiedzieć, że częściej, no częściej nie, no.
Rozumiem.
<laughs>
Okej, rozumiem.
Nie potrafię powiedzieć, to co by zmotywowało.
Pa...
Wyższe wygrane? Nie, <laughs> to też nie, no nie, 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 no tak jak panu mówię, no zabawa. Mhm.
Okej, dobrze. Panie Dariuszu, my chcielibyśmy ten wywiad opublikować na naszej stronie internetowej. Czy Pan zgadza, zgadza się? Oczywiście anonimowo, myślę, że nie ma